Właściwie jesteśmy w takim trybie pracy, gdzie staramy się co chwilę pozyskiwać jakieś dodatkowe środki. Często, kiedy rozmawiamy z panem redaktorem, czy informujemy naszych mieszkańców o tym, co, co robimy, często mieszkańcy mówią: zróbcie to, zróbcie to, zróbcie to. Nikt nigdy nie pyta, skąd są na to pieniądze. W naszym budżecie domowym, kiedy, kiedy każdy wie, ile ma środków, to wie, na ile może sobie pozwolić. Nigdy nie mamy takiej wystarczającej liczby środków i dlatego ciągle staramy się pozyskać nowe pieniądze. No i udało się. sto dziewięćdziesiąt sześć tysięcy pięćset złotych trafi w, w ciągu najbliższych miesięcy do naszej kasy i dzięki temu to z programu organizowanego przez Ministerstwo Rodziny zrobimy zupełnie inny plac zabaw przy naszym żłobku. Żłobek stworzyliśmy też z programu rządowego Maluch Plus. Żłobek ma stuprocentowe obłożenie, gdybyśmy mieli dwa razy tyle miejsc, tyle mielibyśmy chętnych. Wykorzystaliśmy przestrzeń, którą mamy. Wtedy udało nam się wybudować żłobek i taki, no delikatnie mówiąc, bardzo kruchy, malutki plac zabaw. Dzisiaj on za te prawie dwieście tysięcy zostanie urządzony w urządzenia sensoryczne, zakupiony zostanie nowy sprzęt, nowe zabawki, więc te najmniejsze dzieci w, w naszej gminie, które uczęszczają do żłobka, będą miały super atrakcje.